Tyle w ciągu ostatnich lat przewinęło się afer, że już o nich zapominamy. Zapominamy, że ktoś podsłuchał ministrów spraw wewnętrznych, spraw zagranicznych, finansów, Skarbu Państwa, prezesa Narodowego Banku Polskiego, szefa GROM-u, szefa CBA. Przecież taka kompromitacja powinna skończyć się jedynie dymisją rządu. Gdybyśmy żyli w kraju, w którym politycy kierują się honorem, za treść tych nagrań dawno powinni zostać usunięci z życia publicznego. A co się dzieje w naszym pięknym kraju? Pani komisarz Unii Europejskiej, wówczas minister polskiego rządu, śmieje się jak blond laska po kilku browarach na wiejskiej remizie z tego, że minister spraw wewnętrznych kazał podpalić budynek pod rosyjską ambasadą. No halo, byłem wówczas w Warszawie, idąc z biało-czerwoną flagą, byłem nazywany faszystą, który chce wojny z Rosją. Pani minister Bieńkowska, pan szef Centralnego Biura Antykorupcyjnego Wojtunik nadal radośnie sprawują znaczące funkcje i nadal weseli żrą za publiczne pieniądze obiadki w cenie pensji zwykłego Polaka. Minister Sienkiewicz, będący byłym funkcjonariuszem UOP-u, za zasługi na polu walki z polskimi faszystami został szefem think tanku Platformy Obywatelskiej. Pomyślmy, że w Stanach Zjednoczonych wyciekłoby nagranie rozmowy znanych polityków o tym, że 11 września Bush kazał rozwalić wieżę w Nowym Jorku. Ciekawe, czy prezydent Obama by stwierdził tak jak królewicz Europy Donald Tusk, że nic się nie stało i nikogo nie zdymisjonuje, ponieważ byłoby to działanie pod dyktando przestępców, którzy chcą zdestabilizować państwo. Kompletnie nie obchodzi mnie, kto to nagrał, jakie są jego intencje. Dla nas, zwykłych Polaków, ważne jest to, że polskie służby nie potrafiły ochronić najważniejszych osób w państwie przed podsłuchami. Ale jeszcze ważniejsze są słowa, które usłyszeliśmy. Między innymi, że Donald Tusk wiedział o piramidzie finansowej związanej z Amber Gold i OLT, gdzie pracował jego synek. Marek Belka nazywał katastrofę w Smoleńsku jakimiś kurwa pierdołami, a o suwerenności Polski mówił, że to suwerenność srelność. Minister spraw wewnętrznych stwierdza, że polskie państwo istnieje teoretycznie, praktycznie nie istnieje, a o polskich inwestycjach mówi, że to chuj, dupa i kamieni kupa. Wiceminister finansów Andrzej Parafianowicz wypowiada się o blokowaniu kontroli finansowej u żony ministra transportu Sławomira Nowaka. Obecny marszałek Sejmu Radek Sikorski mówi o robieniu laski Amerykanom, a polskość nazywa murzyńskością. Mówi również o tym, że można zajebać PiS komisją specjalną w sprawie Macierewicza. Komisarz Unii Europejskiej Elżbieta Bieńkowska śmieje się, że za 6 tysięcy to może złodzieje albo idioci pracują. Czołowi politycy nazywają siebie chujami i debilami. To jest tylko jedna z wielu afer obecnej ekipy rządzącej. Jakim zatem cholera cudem nadal otrzymują jakieś głosy w wyborach? Rządzą nami chamy i prostaki, którzy za publiczne pieniądze żyją jak królowie, a Polacy nic sobie z tego nie robią i nadal na nich głosują, słuchają mediów typu TVN czy Wyborcza, które non-stop nas informują, że żyjemy na zielonej wyspie, w kraju dobrobytu. Chyba ci dziennikarze za dużo czasu spędzają z politykami w restauracjach, gdzie główne danie kosztuje tyle co tygodniowa pensja polskiego pracownika.